Witajcie. Dzisiaj jako osoba, która poniekąd czynnie działa w biznesie, chętnie podzielę się z Wami obserwacją na temat pewnego bardzo ciekawego zjawiska, a mianowicie efektu utopionych kosztów. Otóż efekt kosztów utopionych to nic innego jak działanie nieracjonalne z punktu widzenia klasyki ekonomii. Otóż klasyczne teorie ekonomii wskazują, że człowiek jest istotą tak zwaną ekonomicznie racjonalną, czy definiują tak zwaną jednostkę homo economicus, osobę, która podejmuje decyzje z uwzględnieniem minimalnych nakładów i maksymalnych efektów. Efekt kosztów utopionych natomiast mówi, że teoria ta niezupełnie jest prawdziwa. A mianowicie wskazuje, że jeżeli dana osoba poniosła pewne konkretne nakłady na realizację danego zadania, projektu, biznesu, to przy podejmowaniu decyzji, czy dany biznes będzie rozwijany, osoba ta będzie brała pod uwagę poziom poniesionych nakładów. Jest to ekonomicznie nieracjonalne, ponieważ z punktu widzenia optymalnych decyzji ekonomicznych nie powinniśmy brać pod uwagę, czy wydaliśmy 100, 200, 300 tysięcy na dany projekt, ale to, jakie możemy osiągnąć korzyści z tego projektu i jakie musimy ponieść nakłady w przyszłości. By lepiej zobrazować ten mechanizm, podam Wam ciekawy przykład, jak wygląda to w praktyce. Wyobraźmy sobie przedsiębiorcę, który postanowił otworzyć swoją firmę. W firmę zainwestował swoje pieniądze, czas, emocje i poniekąd zdrowie, ponieważ zamiast wieczorami siedzieć spokojnie z rodziną, pracował do bardzo późnych godzin nocnych. I dany przedsiębiorca niestety, ale trafił na rynek, w którym bardzo ciężko jest zarabiać. Konkurencja jest silna, rynek się kurczy, marże są bardzo niskie, szanse na sukces na tym rynku są minimalne. Niemniej przedsiębiorca poniósł pewne nakłady, by zaistnieć w danej branży. Do dzisiaj jego firma jest nierentowna. Pojawia się możliwość zainwestowania pewnych pieniędzy w nowoczesną linię do produkcji, która może w pewnym sensie zwiększyć szanse na sukces. Przedsiębiorca przy podejmowaniu decyzji tego, ile będzie w stanie wyprodukować więcej jednostek danego towaru, przy kalkulacjach, jakie koszty zostaną poniesione na Wdrożenie nowej technologii dochodzi do wniosku, że inwestycja jest bardzo ryzykowna. Szansa, że ryzyko się opłaci, jest niewielka. Jednak przedsiębiorca postanawia dalej inwestować w ten projekt. Dlaczego tak się dzieje? Kluczowe są już poniesione nakłady. Im większe poniesione nakłady, tym ciężej jest zawiesić dany projekt. Tyczy się to zarówno nakładów finansowych, jak i nakładów czasu pracy. Bardzo często jest tak, że w danej firmie mamy projekt na ukończeniu, jednak jego kończenie jest w pewnym sensie nielogiczne, bo na przykład dana technologia wyszła już z obiegu i wdrożenie produktów tej technologii jest zwyczajnie nieracjonalne kosztowo. Niemniej w wielu wypadkach ludzie, menadżerowie, zespoły podejmują decyzję: ok, zrobiliśmy tyle pracy, skończmy to. Mimo że na przykład danego projektu nie da się komercjalizować. Jednak musimy pamiętać o jednym. Efekt kosztów utopionych to efekt, który tyczy nieracjonalnego brania pod uwagę już zrealizowanych nakładów do sensowności realizacji projektu. Z drugiej zaś strony nie oznacza to, że z założenia musimy rezygnować z projektów, które przynoszą w jakimś okresie straty. Nie. Chodzi o to, by przy podejmowaniu decyzji o kolejnych nakładach, o kolejnej inwestycji w dany projekt, nie brać pod uwagę poniesionych już kosztów, a przyszłe koszty. Inaczej mówiąc, porównujmy nakłady do tego, jakie będą przyszłe efekty. Efekt kosztów utopionych w bezpośredni sposób koreluje z ekonomią behawioralną, czyli ekonomią opartą nie tylko i wyłącznie o założenia racjonalności ekonomicznej podejmowanych decyzji, ale właśnie wykluczając w pewien sposób racjonalność podejmowanych przez nas decyzji i korespondując z tym, że jesteśmy ludźmi i działamy w sposób czasem podbudowany emocjami. Na kanale postaramy się dodawać filmy właśnie z zakresu tego, w jaki sposób działamy nie w teorii, lecz w praktyce, bo teorie ekonomiczne zbyt często w życiu biznesowym nie znajdują odzwierciedlenia. Dziękujemy za uwagę. Jeżeli podobał Wam się materiał, zapraszamy do zasubskrybowania naszego kanału, łapki w górę. Pozdrawiamy serdecznie, miłego, hej!